Hej, y, dzisiaj już jest piątek, więc mogę znowu zacząć nagrywać. Znaczy, nie, że teraz nie mogłam w ogóle, bo wchodziłam na komputer, tylko po prostu y, y, tylko y, nie miałam tak dużo czasu, by poświęcić na nagrywanie, więc nie mogłam za bardzo. <laughs> Mm. Ale dobra. No, mocno. <clears throat> I tak. Mhm. Super. No dobra. Hejt. Pierwszy raz u mnie tak mało osób jest dostępnych. Mm, dziękuję. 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 Na przykład tak, bo kurde, znowu mi się Polska U S E, U S, U S E. Dobra, widzę, że y, zaraz ci podam, jak nagram. Okay. Dobra. Jaki masz? Mm, mm, mm. Dobra. Y. Nie wiem. Ała, ale mi szczykła noga. Jejku. Skype, Skype. Pozdrawiam. Dobra. Pozdro pozdrawiam Julię. Możecie ją zaprosić na Skype'a. E, ona jest tytanka, serduszko takie, wiecie, takie przez trzy. Tak, tytanka właśnie, tak. Ym. I tak. Ym, dzisiaj nie wiem, co zrobimy. Jest czternasta piętnaście. Dzisiaj jedę na konie ogólnie i no.
Sky? Przez K. Uhu. A właśnie, możecie zapraszać na Skype'ie mnie, Martynę, bo Martyna... Nie tu, kurde. Widzieliście Jasia. Dobra, bo Martyna to jest właśnie taka Martyna. A ja jestem po prostu Otylia jestem. No. No, Snapa też macie i no. Facebooka wam nie podam, bo może wiecie co, jak będzie was więcej, to zrobię jakiegoś tam fanpage'a czy coś, ale teraz na razie tego nie potrzebuję, bo wydaje mi się, że, że nie. Że na razie nie, że, że nie. Dobra. Ym, ile jeszcze mi zostało? dziewięćdziesiąt cztery tysiące. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić. Wiem, co będziemy dzisiaj robić. Stworzyłam takie konto. Serdecznie zapraszam na nie. I tam już kilka, kilka osób żarto... Dwie tak konkretnie osoby. To znaczy, nie, no wkurzałam, szczerze mówiąc, bo tam udawałam, że jestem hakerem, hakerem. Tylko jak ja tam się nazywałam? A, nie pamiętam. Ale dobra. Yy, hakowałam tam Zuzię. Hakowałam, no wiecie. Hakowałam, tak wiecie, na jaja. Zuzię, Zuzię i Julię. Yy, <laughs> może się nie przyznam, ale już wiedzą, jak oglądają ten filmik. I przepraszam z was, was. I Martyna nie odpisuje. Chwila. Muszę się na chwilę wylognąć. Ym, no, ale myślę, że się na mnie nie wkurzą. Miejmy nadzieję taką. Ym, dobra. W, w ogóle to mi się nudzi. Dobra, ale nie... O, widzicie? Już dwa poczta, byłam ciągle na M S P. No i widzicie, od razu jest więcej ludzi, nie? Nie, nie, nie. Jest. Kurde, swędzi mnie ucho. <laughs> Animak. Hej, ty, jaki kanał? Dziewczyny z M S P. Zapraszam serdecznie. Pozdra- pozdrawiam Nati trzy sześć cztery.
Dzięki. Dobra, Jula pewno też sobie ją kupi, bo tak zawsze jest. Pozdrawiam Lena Małpa dwa tysiące siedemnaście. No nie, ona ma taką, taką też mam. O, Jula szesnasty level. Gratuluję. Dobra. Ja już w końcu chcę wbić ten, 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 ten. dziewiętnasty, dziewiętnasty. szesnasty już dawno minął. Jula ma szesnasty. Powolutku mnie goni, miejmy nadzieję, że mnie nie dogoni. Dobra. E, Jula, może pozdrowię, pozdrowię? Chwila. Hej. Hej. Dobra. E, właśnie, i do Juli muszę pisać. A i gratuluję szesnastego levela. Mm, dobra. Tak, dobra. Nie mogę napisać takiego, ten pisze takie. Dobra. Ym, ktoś mnie dodał do znajomych. Try? Ej, ładny. Pewnie ma dziewczynę, ale to nie jest ważne w tym przypadku. Ym, co? Dzięki. Na rozpoczęcie do dobrego levela X D. Dobra. Okej. Okay. <laughs> Bo wy w sumie y, możecie mnie zapraszać, bo dużo osób mnie zaprasza z YouTube'a. Dużo, naprawdę dużo osób. Ym, no i, i wiecie co, i no i możecie mnie nadal zapraszać, bo miałam taki ty, bo dziś już jedno dałam. Szkoda. Szko-, szkoda. Czy, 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 czy. Napiszę do niej pozdro za pozdro. Pozdor. Dobra, nieważne. Chyba skapnie się. A jak skończysz filmik, to podasz mi lekcję przez Skype'a? Tak. Po-, podam ci. Dobra. Ym, bo na pewno na zakończenie y, tego levela y, to kupię sobie Monstera. I no.
Kurde, nie wiem, czy zrobić. Dobra. Ha, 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 ha. Dobra. Zrobić. Wiem, inaczej chyba to się pisze. Ale... Dobra! Kurde. Nienawidzę tak. Na, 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 na. Na, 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 na. I patrzcie, i wyloguję się. I ostatnio mi M S P tak muli. <laughs> Się wkurzę. Dobra, zapamiętaj mnie. Jula już mi pisze. I widzicie, taki filmik naprawdę na... No, ale będą z tego z dwie części. Okej? Z tego, z tego takiego filmiku. Bo nie chce mi się tego montować. <laughs> Żeby było razem. No więc będą takie... Takie ten... Hmm. Julia, nie, nie, nie miałam cię w przyjaciołach? Przepraszam. Nie może być przyjaciół. Owczarek? Lubię owczarki. Ale... Owczarek? Dobra, nie wiem dlaczego napisałam. Ej, nie! Mogę kliknąć poczty. Dlaczego nie mogę kliknąć poczty? Nie chciałam po... <gasps> Widzieliście, jaki był wielki. Jaki wystraszony. No, nie. Dobra, ja ją zaproszę. Widzicie? No dobra, dupa, rum czy coś i... Rumieju. Julia. Julia. Mam cię wznaj. Chwila, usunę cię na chwilę. Zaprosiłam cię. Dobra. Zaprosiłam cię, Julia. I ktoś mi napisał. Mm, ym, nagrywam. Chcesz z nami? <laughs> Okej.
Dobra. Dobra, a więc będę kończyła ten odcinek, chyba nie zrobimy dziś Monstera, yy, ale na pewno wydaje mi się, że będzie to w kolejnym odcinku, yy, jak jeszcze troszeczkę sobie levela pozbieram. Yy, zaraz powinien ten filmik pojawić się na tubach i zaraz yy, powinna Martyna też wstawić swój, bo wydaje mi się, że ona nagrywa z innymi. Dobra, <laughs> więc y, żegnam was i nie piszcie mi, ja widzicie, po prostu, znaczy, piszcie mi, że pozdro za pozdro, ale nie, że ja dam pozdro, a wy mi niczego nie dacie, bo dam tylko jak pozdro za pozdro, bo nie żal mi diamentów, bo w końcu dwieście trzydzieści jeden diamentów to no, fajnie. <laughs> Dobra, y, więc kończę i na razie.